Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry. Moi kochani, witam Was najserdeczniej w naszym kolejnym zasypiakowym spotkaniu, z którego jak zawsze bardzo się cieszę. Kochani, mamy dzisiaj wtorek, czyli taki dzień, kiedy się przyglądamy kawałkom czytań z Mszy Świętej i próbujemy na ich podstawie różne pytania sobie zadawać. Kochani, dzisiaj jest w ogóle bardzo piękne wspomnienie, bo dzisiaj świętego Barnaby, już Wam wielokrotnie o nim mówiłem, to jest jeden z moich ulubionych świętych, bardzo, bardzo go lubię. Ale mamy dzisiaj bardzo ładne zdanie i to jest taki temat, który dla mnie w ogóle jest ważnym tematem. Dzisiaj, kiedy tam Paweł i Barnaba są w mieście, gdzie nauczali, w pewnym momencie, jak mówi fragment z Dziejów Apostolskich, gdy odprawiali publiczne nabożeństwo i pościli, Duch Święty rzekł: wyznaczcie mi już Barnabę i Szawła do dzieła, do którego ich powołałem. Czyli Duch Święty ma plan, Duch Święty ma pomysł, Duch Święty wie, do czego ich potrzebuje, chce ich poprowadzić tam, gdzie Duch Święty wie, że będą mogli zrobić najwięcej dobrej roboty dla Niego, dla ludzi, dla zbawienia świata. I zobaczcie, Duch Święty mówi: wyznaczcie mi już, czyli On mówi, ja chcę, żeby ten plan się już, już zrealizował, już w końcu, żeby był, bo to się ciągle nie dzieje, a ja się nie mogę doczekać. Kochani, mówiłem wam już wielokrotnie, że jedną z najważniejszych rzeczy w takim przyglądaniu się sobie jest nieustanne pytanie, no właśnie, na ile słuchamy Pana Boga, na ile realizujemy Jego wolę, Jego zaproszenia, Jego natchnienia, Jego decyzje, to, do czego Bóg nas powołuje. Nie na zasadzie oczywiście, że wiecie, Bóg ma jakąś wyznaczoną jedyną ścieżkę dla nas, tylko Bóg po prostu wie, w których rejonach jest dla nas najlepiej, gdzie będziemy najszczęśliwsi, gdzie też najwięcej, no właśnie i dla Niego, dla Boga, ale przede wszystkim dla ludzi, których On stworzył, a którzy potrzebują często pomocy właśnie przez drugiego człowieka, gdzie będziemy najbardziej przydatni, nie? I kochani, teraz chwila modlitwy, chwila takiego zastanowienia. Pomyśl, czy są takie miejsca, gdzie może czujesz od dawna, już was pytałem o to wielokrotnie, ale będę do tego wracał, kochani, ciągle, bo to jest ważna rzecz. Gdzie czujesz, że Pan Bóg gdzieś cię wzywa, Pan Bóg coś mówi, coś zrób, wreszcie się tam rusz, wreszcie z kimś, nie wiem, pogadaj, wreszcie do kogoś pójdź, wreszcie zajmij się czymś, co na przykład sam chcesz robić od dawna, a ciągle to odkładasz, wreszcie coś nadrób, nadgoń i tak dalej, czyli te wszystkie rzeczy, gdzie Pan Bóg cię wzywa do jakiejś swojej pracy, do swojej woli, a ty niekoniecznie chcesz tam pójść. Albo po prostu z jakichś innych powodów tego może od dawna nie robisz, a już czujesz takie wezwanie, że trzeba by to w końcu zrobić. Pomyśl teraz chwilę właśnie o takiej rzeczywistości.
Dobry Jezu, rozpal w nas, prosimy, ogień Ducha Świętego, którego poślij nam razem z Twoim Ojcem. Niech ten ogień nas napełnia pragnieniami takimi, jakie są w Tobie, w Twoim sercu, w Twojej woli względem nas. Spraw, żebyśmy chcieli, pragnęli tego, czego Ty chcesz. Żebyśmy się zjednoczyli z Twoim sercem i z Twoimi pragnieniami. Żebyśmy już nie żyli my, ale żebyś żył Ty w nas. Bardzo Cię o to prosimy. Niech tak się stanie. Amen. Kochani, tajemnicę sobie dzisiaj odmówimy radosną, zwiastowanie, czyli właśnie to przyjęcie przez Maryję woli Bożej i pójście za tym, do czego ją Bóg zapraszał. Pomódlmy się tą dziesiątką różańca razem z nią. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. I na koniec, moi drodzy, jak zawsze proszę mi się dać pobłogosławić, poproszę o wasze czułka. Pan z wami.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Śpijcie dobrze, śpijcie w pokoju Chrystusa, niech to będzie dobra, kochani, piękna noc i do zobaczenia, do usłyszenia w jakichś spotkaniach już jutro. Wszystkiego dobrego z Bogiem. Pa, pa.